Pizza przyjechała.
Z Jackiem rozmawiałaś? Dołączy do nas?
Niestety nie może, rozumiesz, interesy. To co, zabieramy się za pizzę?
Ale Boże, byś mi jakiś talerzyk i sztućce dała.
Nie ma mowy. Po pierwsze, pizzę się je rękoma, a po drugie, to jest babski wieczór, a nie elegancka kolacja.
Na eleganckie kolacje to ja już sobie nie pochodzę. Boże, jak ja mogłam być taka głupia? Całe życie sobie radziłam z oszustami i wyłudzaczami, żeby pod koniec dać się tak okantować.
Pamiętasz tego mojego chłopaka Mariusza?
Przystojny, z tych tępawych i bardzo głośno przełykał.
<laughs> Właśnie. Ale ja byłam w nim taka zakochana. I wiesz, że mnie zdradzał. Możesz się ze mnie śmiać, jak chcesz. W każdym razie chodzi mi o to, że każda babka się dała w życiu jakiemuś kolesiowi nabrać.
Karolinko, ale ja straciłam 20 milionów złotych.
Kurde. Po prostu ciocia to zawsze lubiła robić wszystko z rozmachem. <laughs> Poradzimy sobie, zobaczysz.
A jak nie?
To wtedy zamieszkasz u mnie na stałe. I też będzie okej. A ja mam koleżankę, która jest wróżką. I rzuci na Roberta klątwę.
To był na